Elżbieta Żukrowska. Nie pozwól. Nie pozwól, by ci ktoś zamęczył duszę. Uparta myśl, tęsknota, miłość spolegliwa. Ona ma prawo być z najczystszych święta. Jednak w tęsknocie niech się nie obmywa. Nie pozwól, by tęsknota jadem nasączała, by uczyniła z ciebie zgorzkniałego pana. Bądź przy swej kobiecie, bo jest tego warta, skoro lat wiele przy tobie wytrwała.